Księga proroka Jeremiasza odsłania nam oblicze Boga miłosiernego, Boga, który jest naszym Ojcem, który pochyla się nad ludem uciemiężonym, ludem, który doświadcza różnych cierpień. I my zwracamy się do naszego Boga, prosimy Go, by pochylił się nad naszymi cierpieniami. Ale będąc w świątyni, bardzo często jesteśmy tak skoncentrowani na sobie, na swoich problemach, cierpieniach własnych, a także tych, których kochamy, że nasze uszy są zamknięte na głos Boga. I patrzymy na Boga i nie widzimy Go. Słyszymy Boga, słyszymy to, że On do nas mówi, ale nie rozumiemy Jego słów. Bo kiedy Bóg w ciszy naszego serca chce do nas przemówić i ten głos taki ledwie słyszalny wydobywa się z naszego sumienia, my ten głos uciszamy i od razu włączamy nasze modlitwy, naszą rozmowę. Zrób to, ocal od tego, wyzwól mnie od tego, chcę to, a nie tamto. I Bóg się wycofuje. Nie jest nachalny, nie narzuca się. Jeśli zgadza się to z Jego wolą, bywa, że i przychyli się do naszych próśb. Ale za pewien czas, kiedy te prośby zostaną spełnione, okazuje się, że nie ma dosyć jeszcze z naszej strony, że trzeba byłoby doprosić jeszcze, jak to mówimy, domodlić. Jeszcze to by się przydało i tamto, a to nie jest doskonałe, a w moim małżeństwie nie jest tak, a z moimi dziećmi nie jest tak, jak trzeba. I znowu jest potok słów, które kierowane są do Boga. Bóg przemawia do nas, my Go słyszymy i nic nie rozumiemy. I co nam mówi w minione niedzielę i dzisiaj? Otóż ciąg tych trzech niedziel układa się w pewną logiczną całość. Trzy niedziele temu do Chrystusa przyszedł młody człowiek, który zachowywał wszystkie przykazania, ale chciał być doskonały. Chciał żeby Chrystus mu powiedział, jak ma zdobyć Królestwo Niebieskie. I Chrystus mówi, skoro z miłością patrzy na Niego i skoro wszystko masz, wszystko zachowujesz, to teraz rozdaj te bogactwa, które posiadasz, a komentarz był, że taki, że był człowiekiem bardzo bogatym. Sprzedaj to, rozdaj ubogim i chodź za mną. I wiemy, że młody człowiek nie uczynił tego. Pierwsza przeszkoda, która jest w relacji do Pana Boga, to są dobra materialne, którym człowiek zaczyna służyć w sposób niewolniczy. I te dobra człowieka tak opętają, że nigdy nie będzie dosyć. Najpierw jak zacznie od małego wiaderka i łyżeczki plastikowej na plaży, gdy się bawi z rodzicami, gdy jest małym dzieckiem, będzie potrzebował skomplikowanych zabawek, będzie dorastał coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Najpierw będzie opowiadać mężczyzna narzeczonej, a narzeczona mężczyźnie, że chociażby w jednej sukience, w jednym garniturze, na desce, a potem nie wystarczy domek mały, skromny, a potem trzeba więcej, a więcej, jeszcze więcej, jeśli są możliwości. Bo jeśli nie ma tych możliwości, to rozpocznie się straszna zazdrość, która wyniszcza człowieka. To jest pierwsza przeszkoda, o której była mowa trzy niedziele temu. Druga przeszkoda związana z tą pierwszą, z bogactwem i dobrami materialnymi, to jest pragnienie wywyższenia i władzy. W minioną niedzielę słyszeliśmy, jak uczniowie, i to nie byle jacy, bo Jan i Jakub przychodzą do Jezusa i proszą Go, żeby byli po lewej i prawej Jego stronie. A więc mieli udział w władzy, w dostojeństwie, w chwale, w chwale nieba. I Jezus, zwracając się do nich, zwraca się do wszystkich, mówiąc, że kto chce być pierwszy, musi być sługą. Kto chce być najważniejszy pośród tych wszystkich, ma być jak niewolnik dla innych ludzi. I tego nie chcemy przyjąć. Cała etyka zawodowa została złamana i to w różnych zawodach bardzo odpowiedzialnych. Człowiek nie chce służyć. Etyka ma być w książkach. Tam jej miejsce. W życiu nie. Służba nie. Ale mnie mają służyć. I przypomina się tutaj to, co wydarzyło się zanim Zanim Chrystus przyszedł na świat, kiedy aniołowie powiedzieli Bogu, a właściwie ten przodownik ich, Lucyfer, non serviam, nie będę ci służył. Chrystus wie, o czym mówi. Uczniowie, jak niewinne dzieci, nie wiedziały, nie wiedzieli, pod wpływem jakiego ducha wypowiadają te słowa, ale duch władzy to jest duch służby, a jeżeli ma być władza jako panowanie nad innymi, to nie jest od Boga. I dzisiaj jest dopełnienie, jakby wyjaśnienie tych przypowieści. Oto zrozumiała dla każdego nas, z nas sytuacja, zwłaszcza w szpitalu. Wydaje się tak oczywista i prosta, czego tu się doszukiwać, jakichś podtekstów albo jakiejś dalekiej perspektywy, a jednak jest tutaj ta daleka perspektywa nadprzyrodzona. Oto niewidomy człowiek o imieniu Bartymeusz, żebrzący przy drodze, bo nie miał innego sposobu zdobycia tych pieniędzy. Ma głęboką wiarę, że ten, który idzie, to jest zapowiadany Mesjasz. Dlatego krzyczy: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ludzie uciszają go. Co tu żebrak będzie do mistrza? Tak krzyczał. No ale on jest zdecydowany, zdeterminowany. Ulituj się nade mną. I w końcu Jezus zatrzymuje się i stawia mu pytanie, co chcesz, abym ci uczynił? Rabbuni, żebym przejrzał. Wiemy nie tylko z tej przypowieści, ale i z innych, że jedynym warunkiem stawianym, aby dokonał się cud, musi być wiara. Nie tak pojmowana, jak my pojmujemy. To, czy mamy wiarę, czy nie, to widzą w niebie. To, co my wiarą nazywamy, to zazwyczaj to są nasze tylko uczynki zewnętrzne, które nieczęsto idą za sercem. Wiara. I zobaczył Jezus, że jest to człowiek głębokiej wiary i mówi do niego: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. Najpierw dwa słowa komentarza na temat wiary. W Starym Testamencie bardzo często we wszystkich księgach, a zwłaszcza w psalmach, pojawia się określenie człowiek sprawiedliwy. Sprawiedliwy. W Nowym Testamencie ta sprawiedliwość jest zamieniona Słowem wiara. Człowiek wiary to jest człowiek sprawiedliwy, bo wiara domaga się uczynków, jak tłumaczy apostoł święty Jakub. Wiara bez uczynków jest niczym, jest pustym zbiorem. A więc człowiek sprawiedliwy to człowiek, którego uczynki są zgodne z wolą Boga, z dekalogiem, z przykazaniem podwójnym miłowania Boga i człowieka. To jest człowiek sprawiedliwy i taki był Bartymeusz. I odzyskał wzrok. Ale ta przypowieść służy głębszej refleksji, bowiem Chrystus przyszedł na świat jako światłość, na oświecenie pogan. Światło Chrystusa ma dotknąć każdego z nas. I mamy wspólnie modlić się dzisiaj i zawsze, i w rodzinie, i samotnie, o to, by to światło w nas było. Mamy się modlić tymi słowami: Nauczycielu, Rabbuni, Panie, daj mi łaskę, abym przejrzał, bym widział całe swoje życie, wszystkich tych, co, którzy mnie otaczają, wszystkie wydarzenia, które mnie dotykają, i radosne, i bolesne w świetle wiary, abym przejrzał. Bo niestety wielu jest jak ociemniali, dosłownie ociemniałych, ale nie fizycznie, tylko duchowo. Nie widzimy Boga albo wystawiamy Go na próbę. I tu przytoczę historię z Ewangelii Świętego Łukasza. Ona układa się jakby w pewną triadę, trzy przypowieści o dobrym Samarytaninie, o Bogu miłosiernym, czyli o braciach, o synu marnotrawnym, tą przypowieść. Przypowieści, które dotykają miłosierdzia Bożego. One układają się w jedną całość. Dlaczego? Dlatego, że tam zawsze jest to pytanie, co mam uczynić, aby zdobyć to Królestwo Niebieskie. Jest dialog z Chrystusem. Przychodzi do Jezusa człowiek, który jest wykształcony w teologii, faryzeusz, i stawia to pytanie, by wystawić Chrystusa na próbę. I te pytania my stawiamy. My. W tych relacjach rodzinnych, w miejscu pracy, będąc na służbie, w dyżurce pielęgniarskiej, lekarskiej. Co mam czynić?
Aby zdobyć to Królestwo Niebieskie. Jak się zachowywać w Kościele? Jak pośród ludzi? Może coś zmienić, coś udoskonalić. I to jest próba. Dlaczego? Dlatego, że ten, który stawia, stawia to pytanie Chrystusowi, jest człowiekiem wykształconym, znającym Pisma, a Chrystusa uważa za proroka, za nieuka. I Chrystus tego wykształconego człowieka, a pośród nas teraz katolików jest bardzo wielu wykształconych, przynajmniej tak myślą, bo by deformowali, chciałem powiedzieć, reformowali Kościół, ale zacząłem dobrze, deformowaliby Kościół. Jest bardzo dużo wykształconych katolików i oni stawiają to pytanie. I gdzie Chrystus odsyła tego człowieka? Do Pisma Świętego. Co jest napisane w Piśmie? Jeżeli mamy wątpliwości, jaka jest antropologia, czyli nauka o człowieku, jak Bóg nas widzi, to nie mamy pytać drugiego człowieka, ale mamy zanurzyć się w Piśmie. Czytasz Pismo? Szukasz odpowiedzi, mówisz, że Bóg ci nie odpowiada, że nic nie wiesz, że się gubisz, czytasz Pismo? Czytasz komentarz do Pisma? Modlisz się, żeby zrozumieć Pismo? To jest to światło. To jest to światło. Słowo, które czytamy, ma nas doprowadzić do żywego Chrystusa, a żywy Chrystus objawia nam się w życiu. W sakramentach, które są widocznym znakiem niewidzialnej łaski, spowiadasz się? Przyjmujesz komunię? A jeśli spowiadasz się, to czy spowiadasz się z grzechów, czy z emocji? Teraz jest modna spowiedź z emocji, nie z grzechów. Nie ma żadnego grzechu. Tak naprawdę w wielu spowiedziach to mógłbym wyjść i z konfesjonału mówić. No bo nie było tam żadnego grzechu. Były emocje. A chodzi o relację do Boga. Czy wypełniłem wolę Bożą? Czy szedłem ścieżką przykazań Bożych? Podwójnego przykazania miłowania Boga i człowieka. To jest to światło. Gdzie jeszcze spotykam Chrystusa? W drugim człowieku. Ten, który odwraca się od Boga i depcze prawo Boże, to jest Chrystus cierniem ukoronowany, opluty, wyszydzony. To jest Chrystus, który słyszy: ukrzyżuj, ukrzyżuj, na krzyż z nim. Tak jak działo się to na dziedzińcu Piłata.
A jeżeli jest to człowiek, który jest wierny Bogu, to widzę Chrystusa uwielbionego, zmartwychwstałego, wstępującego do nieba. A jeżeli jest to moje dziecko albo cudze dziecko, które kocha Boga albo jest tak maleńkie i niewinne, to widzę Chrystusa w Betlejem, w grocie narodzenia. To jest spotkanie z żywym Słowem, które ma mnie przemieniać. Słowo ma prowadzić do czynu. Apostołowie mieli jedno zadanie, być wiernymi Słowu i zaświadczyć o tym swoim życiem. I świadczyli swoim życiem. I my mamy to jedno zadanie. Jezu Chryste, Rabbuni, Zbawicielu nasz, Mesjaszu, spraw, abyśmy przejrzeli, byśmy przestali patrzeć tylko na dobra materialne i oglądać się, co kto ile ma, bo ten, który tak dużo ma, jest w rzeczywistości nędzarzem, jeżeli stracił wiarę i wszystko odda. Jego ręce się rozluźnią w chwili śmierci, wypuści wszystko. Wszystko. Dobra materialne, władzę. Nic nie zabierze z sobą. My niby to wiemy, ale my nie widzimy i nie rozumiemy. Dlaczego? Bo nie ma w nas tego światła. Komu ma nas przedstawić Chrystus? Bogu Ojcu, który jest tym największym światłem, jedynym światłem, które ma rozświetlić nasze serca i umysły, dać radość. Jeżeli mamy to światło, to znaczy mamy prawdziwie i dobrze działające sumienie, które potrafi nazwać po imieniu dobro i zło. A my udajemy wiele razy, że nie rozumiemy, co to jest zło. Inni tak idą, to ja tak idę. A sumienie na początku krzyczy, nie idź tą drogą. Ale inni idą. Mąż tak idzie, żona, dzieci moje, albo rodzice, koleżanka, koledzy, to ja pójdę. Nie idź tą drogą. Sumienie cię ostrzega, to jest światło Boga. Nie idź tą drogą. Ale będę cierpieć. Ale w tym świetle Bożym zrozumiesz wszystko. Zobaczysz prawdziwą swoją historię. Skąd pochodzisz? Kto jest twoim prawdziwym ojcem? Że Bóg jest źródłem życia i dokąd zmierzasz. I nawet jeżeli będziesz tu cierpieć i współcierpieć z Chrystusem, to osiągniesz ten ostateczny cel. Ale jeżeli człowiek tego nie rozumie, to jest jak ociemniały. Jest w ciemnościach. Nawet chodzi do kościoła, ale jest ciemno. Boi się na każdym zakręcie.
Może ktoś na niego krzyknąć, a nawet tylko powiedzieć tak jak Piotrowi na dziedzińcu: i ty byłeś z Chrystusem. I nie, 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 ja w te zabobony nie, ja w te bajki, które są w Starym i w Nowym Testamencie, to nie, nie wierzę. Nie, ja jestem z tobą. To jest to światło, które daje Bóg. I Chrystus nas przestrzega przed dobrami materialnymi, przed władzą i przed ciemnością. Nie dlatego, że dobra materialne są złe, nie dlatego, że każdy bogaty jest zły, nie. Bo jak wspominałem w minione niedzielę, bogaci ludzie stanęli pod krzyżem, Nikodem i Józef. Bogate kobiety wspierały Jezusa i uczniów. Ale to była garstka, to są nieliczni. Nie dlatego, że każda władza deprawuje, ale władza, która nie jest służbą drugiemu człowiekowi i jest oddzielona od posłuszeństwa Bogu. I każda ciemność wewnętrzna to już jest bardzo groźna. To jest utrata wiary i zagłuszenie sumienia, które ostatecznie spowoduje, że człowiek nie potrzebuje Boga. I tego się strzeżmy. Zatem dzisiaj, choć jesteśmy tutaj w świątyni i na razie ja mam głos, ale niech się z naszych serc wyrywa to pragnienie. Rabbuni, Rabbuni, spraw, abyśmy wszyscy przejrzeli, mieli to światło, byśmy nigdy, nawet w próbie cierpienia, nie odwrócili się od Ciebie. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego Boga.